Witajcie moi kochani widzowie w przedrostku do odcinka z serii Gizer i Przygody. E, chciałem was serdecznie przeprosić za to, że e, podczas odcinka słychać straszne sapanie, <laughs> ponieważ jestem przeziębiony. No i no po prostu staram się oddychać nosem i ten. <laughs> No i straszne sapanie słychać. No właśnie tak jak teraz. No, ciężko <laughs> oddycham. No już sorki ludzie, ale no przeziębiłem się, no. Tak więc y, zapraszam na kolejną, na dalszą część odcinka. <laughs> No i jeszcze raz sorry. I witajcie moi kochani widzowie w pierwszym odcinku z serii... Ups, mikrofon. Okej, teraz powinno być lepiej. W pierwszym odcinku z serii y, Gizer i Przygoda. Tak, y, właśnie gram sobie w Minecrafta. Y, fajna gra. Niedawno wyszła nowa wersja. No i pomyślałem, że y, skoro mam y, Minecrafta w... Czym to tam miałem? Y, w planowanych seriach, no to y, wyjście nowej wersji byłoby idealną okazją na to, żeby nakręcić pierwszy odcinek. Tak więc y, włączyłem programy i nagrywam. Dobra. Mm, tutaj mamy grzybki. Tutaj kolejne grzybki. A tam więcej grzybków. Czekajcie, mam telefon. Okej, już jestem. Ale tu grzybków rośnie na tych bagnach. Fajnie. Dobra, tutaj mamy ładne góry. A tam widzę też jakieś fajne się tworzą. A więc y, będziemy zmierzać w tamtą stronę. Hm. Więcej grzybków. Może trochę drewna jeszcze zbiorę, ponieważ sześć klocków to trochę mało. To drzewo zetnę i ruszamy szukać domu. Okej. Mamy dwanaście drzewa. Nie ma żadnej kopalni czy coś? Nie ma. Szkoda. Okej, wchodzimy na górkę. Tutaj trochę wspinaczki jest. Kurczaczki. Jakaś ładna góra. Tutaj też ładnie. Wow, a co tam jest? Ja chcę tam iść. Wow, ale dziura.
Tutaj ładnie zielono, tam owieczki są. Oho. Okej, tutaj kolejne stado owieczek i krówek. A tam piasek. Kurde, znowu taki fajny świat mi się wygenerował. Nie no, świetnie po prostu. Tylko jakby była gdzieś tu... A, jest tam woda. Nie, to po prostu super jest. Wow. <laughs> Nie, nie tu postawiłem klocka. Dobra. E, tutaj to jest piękna góra. Tutaj mamy rzeczkę. Mm-hmm. Ale wysokie te góry tutaj są. Tutaj, u, tutaj ładnie, jaskinia, super. Wchodzimy. Jakiś śmieszny klocek. Wchodzimy jeszcze wyżej. Ja planuję się osiedlić na samej górze, więc y, schody będą trochę kręte. Albo bardzo długie. Nie no, świetny krajobraz. Tam jakieś jeziorko, tutaj morze, tutaj wysoka góra. Ja nie mogę, masakra. Nie no, idealnie. Wow! Ale góry, ja nie mogę. Ten update jest super, no. Ja nie mogę. Hmm. Może osiedlę się tam? Czemu by nie? Najbardziej podoba mi się taka półka w połowie góry, na którym, na którą nie byłoby zbyt wysoko, ale też nie za nisko. Ha, ha, ha. Skaczemy. Okej. Coś tu było? A nie. No fajnie było, jakby tam było takie przejście pod linią wody. Fajny by był motyw. E, dobra, i kolejna wspinaczka na górę. Zobaczymy, co jest za nią. Może jeszcze lepsza miejscowa. A może jeszcze gorsza. <laughs> Dobra. Wow, fajnie. O, tutaj jakbym się osiedlił. Byłoby fajnie. Taki placek. <laughs> Kurde, ale krajobraz, ja nie mogę. Ja, ale góry. Ja nie mogę.
Nie wiem, to jest świetnie po prostu. I tam jest szansa, że może będzie wioska N P C-ów, więc yy, to tutaj powstanie mój dom. Na tej górze. Ja, ale tam jest super, ja nie mogę. Dobra, ale my się osiedlamy tutaj, żeby mieć widok na wszystko, prawie. Dobra, a ja zrobię kolejne cięcie, bo znowu muszę odejść od komputera. Tak więc za chwilę wracam. Okej, już jestem. E, kurde, ale super gór, jaka super kraina w ogóle. Chyba przez cały dzień będzie się, będę się tym cieszył. E, dobra, może trochę wam e, powiem o tym, co chciałbym tutaj zbudować. Otóż y, mój dom ma wyglądać tak. Jest cały z drewna, już nawet mam na niego plan. Y, co tu jeszcze? Y, no i właśnie w pobliżu nie ma nigdzie drewna, więc muszę znaleźć sobie y, jakiś las. Może tam, może tam, nie wiem gdzie. Y, znajdę sobie jakiś las, pozbieram y, sadzonki. O, tutaj będzie pierwsza sadzonka. Y, pozbieram sobie sadzonki i stworzę... O, może na, na tej łące. Tutaj na tej łące stworzę las. Tutaj mniej więcej tak, o. Żeby było ładnie. Tutaj łąka las będzie. <laughs> Łąka las. E, dobra. E, tak więc e, już tu trochę planów omówiłem. E, I nie wiem, ile czasu nagrywam, więc... E, to było na tyle w tym pierwszym odcinku. Wiem, że on był e, do niczego. Taki bez sensu, ale no po prostu chciałem dzisiaj coś nagrać, a Minecraft wydała mi się dość dobrą alternatywą na to, aby zastąpić y, inne serie. Y, Więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć, pa. Wow, ale fajna rzeczka. Takie, taka wysepka jakby była naokoło, to tam by coś zbudował na pewno. Dobra, tak więc kończymy. Na razie, cześć, pa. Po raz drugi.